Witam Was wszystkich serdecznie. Po długiej przerwie postanowiłem coś nakręcić. Akurat właśnie niedawno wyszedł patch osiem jedenaście do wota i postanowiłem może nie wchodzić do, do gry, bo dobrze już całość tego wszystkiego znacie. Podam Wam informację, jak wygląda ten installer, co możecie wybrać, jakie są opcje do wyboru i mniej więcej kilka rzeczy właśnie o tym i dlaczego to właśnie wybrałem. Może właściwie tak z drugiej strony, czyli od końca. Dlaczego akurat to? Wszystko posiada, wszystko to, co chcę, po prostu posiada właśnie ten modyfikator do wota produkcji aslain'a. Co ciekawe, jest to Polak. <clears throat> Właśnie tutaj link Wam dam oczywiście pod filmikiem. Znajdziecie bardzo dużo informacji, jak i również chyba nawet między innymi też filmik jest o tutaj pokazujący możliwości tego moda oraz ostatnie wzmianki, jakie zaszły w tym, w tych jego produkcjach. Także bardzo, bardzo naprawdę popularny mod i jest tych stron tutaj bardzo dużo. Praktycznie bardzo dużo osób z tego korzysta. Dlaczego ja miałbym właśnie też tego nie robić? Praktycznie to, co chciałbym, to to zawiera, więc przejdźmy może do samego instalatora, jak to wygląda. Mamy do wyboru oczywiście dwie opcje do instalacji. Ja oczywiście wybieram zawsze modpacka installera, bo tutaj jest po prostu bardzo no, zwykła, najzwyklejsza, normalna wersja, bez możliwości jakiegokolwiek tam wyboru. Tutaj mamy bardzo obszerne e, <clears throat> możliwości wyboru, tak jak powiedziałem, i to od nas zależy tak naprawdę, ile to będzie zajmować, ile to będzie się ściągać i tak dalej, i tak dalej. Także może od samego początku. Mamy tu do wyboru instalację własną bądź X V M-a bez modpacka. Ja oczywiście lubię swoje rzeczy tam troszkę dorzucić, więc <clears throat> zaczniemy może od własnej instalacji. Oczywiście tryb normalny, daltonistą nie jestem, kolorowych konturów również tam nie potrzebuję, samego hitloga też niezbyt. Przejdźmy dalej. Znaczniki nad czołgami. Oczywiście ikona markeru ratingu W N. Może to być gwiazda, kwadrat, wyłącz, nazwa gracza, rzymska cyfra. No to już zależy od Was, prawda? Marker stokowej wieży, oczywiście dałem pokaż. Yy, przejdźmy może niżej. Marker niskiego poziomu H P. Dosyć ciekawa, fajna, fajna opcja. Yy, nazwy pod zniszczonymi pojazdami oczywiście u mnie są też. Co ciekawe, anielskie skrzydła zniszczonego pojazdu z wartością trafienia. O, tutaj możemy sobie tą opcję wybrać.
Czyli jak po prostu jakiś czołg padnie, to będziemy też również widzieć damage, jaki otrzymał. E, również kręgi oczywiście z zasięgu spotowania, zasięgu rysowania, pokaż linię wychyłu działa, pokaż linię kierunku jazdy. Mm, także te informacje możemy sobie tutaj ładnie, y, dobierać bądź dobrać. Specjalna ikonę dałem sobie tutaj dla czołgów ciężkich tieru dziesiątego. Jeżeli chodzi akurat pod ten kontrol, to mi się to akurat nie podoba, to powiększanie. Tego akurat nie włączam. Hitlog akurat u mnie bez zmian, rozbudowany u góry, e, także to naprawdę zostaje <clears throat> ilość linii be-, standardowo, bez, e, żadnych tam pierdółek. Alarm dźwiękowy, postanowiłem sobie tutaj zainstalować, e, taką ciekawostkę. Nie wiem, jeszcze nie próbowałem jej, zawsze miałem ten zwykły. Automatycznie loguj się do gry. Ja to sobie wyłączam. E, z racji tego, że mogę przełączać się między serwerami. E, mogę wybrać sobie jedynkę bądź dwójkę, więc to też potem jest problem na przykład, e, będąc w party. No ale wiadomo, że jak jesteśmy w party, to możemy sobie automatycznie się przelogować. Dobra, mniejsza z tym. Pomiń intro też fajny bajer. E, zawsze korzystałem z ekstra modyfikacji omijającej to, a tu mamy po prostu całość, e, wszystko w jednym. Statystyki gracza X V M z obliczaniem szansy na zwycięstwo. Yy, można powiedzieć potrzebne bądź niepotrzebne w zależności od gustów. Rodzaj wyświetlonego ratingu. Standardowo domyślnie macie W N osiem, nie jest on zbyt popularnie stosowany. E, radzę tutaj machnią W N sześć. E, to jest raczej bardziej tolerowana informacja, jeżeli chodzi o na przykład, e, klan bądź tam <clears throat> porównywanie statystyk, jeżeli chodzi między graczami. Ustawienia w garażu, e, to akurat dosyć fajne, guzik z cenami, odznaki mistrzowskie na pasu, na pasku czołgów oraz na drzewku rozwoju oznaki mistrzowskie. Rozbudowanie informacji profil gracza, oczywiście to też bardzo fajna informacja.
No i tutaj mamy całość paczka modów. Ja akurat sobie dałem tu damage indicator. <clears throat> Pokazuje mi po prostu mniej więcej, skąd dostałem. Takie strzałeczki. Jeżeli chodzi o automatycznie ściąganie, zakładanie sprzętu, ja tego nie używam. <clears throat> Z racji tego, że lubię po prostu sam dobierać sobie sprzęt, co, gdzie i jak. Duże cyfry na ikonach amunicji. Bot Detect, o, ostatnia dosyć ciekawa informacja, możemy ją znaleźć na różnych stronach dotyczących modyfikacji, pokazujące nam właśnie <clears throat> takiego gracza, który po prostu może jest przy komputerze, a tak naprawdę go nie ma. Mod do czatu w bitwie, oczywiście filtr czatu plus antyspam. Ja bym sobie tutaj dodał chat scrolling, pozwala na przewijanie czatu. Czasami po prostu nie damy rady czegoś doczytać, możemy wcisnąć Enter po prostu i ten czat sobie przewinąć. <clears throat> A kolesia, który spamuje, zawsze możemy po prostu zmutować. Eee, kolorowa penetracja i rykoszety. Pokaż ślady trafień. To jest dosyć fajna, ciekawa właśnie opcja. Zielone, czerwone e, kolorki. Daltoniści będą mieli tutaj ciężko. E, celowniki. Ja tutaj sobie wybiorę Jimbo. Nie będę kombinował. Mamy do wyboru, tak widzicie, Melty, Trickster, Crosshair. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, możecie sobie wpisać na Google. Bardzo prosta inform-, info dotycząca tego właśnie, jak ten wasz celownik może wyglądać. <clears throat> Kalkulator efektywnego pancerza własnego pojazdu. Możemy to włączyć bądź wyłączyć. Ja to akurat zostawiam E, nie mam aż takiej świetnej informacji jak co niektórzy youtuberzy i pamiętam, można powiedzieć, strzały z dupy, e, jaki czołg ma, jaki pochył, kurwa, czy cokolwiek. No mniejsza z tym. <clears throat> Serwer cross, celownik ser serwerowy, yy, prosty, biały, bez kombinacji. Yy, Gun constraints, znacznik max wychyłu działa. <clears throat> To dosyć ciekawa informacja, jeżeli gramy T D kami bądź <clears throat> yy, zwłaszcza artylerią. Ja sobie tutaj dałem to tutaj standardowo. Niestandardowe ikony pocisków, modułów i konsum konsumpcja by, by Ungras. No to akurat nie wiem, ale zaryzykuję i włączę. No i damage panel, to sobie akurat z dźwiękiem e, alarmu przeciwpożarowego, bardzo fajna opcja. E, polecam e, dla osób na przykład e, będących w zatraceniu podczas bitwy i po prostu nie wiedzących, że się jarają. Znaczy chodzi mi o czołg. Dobra, zegar w garażu z dniami tygodnia. E, bardzo fajna opcja, włączamy sobie tutaj polski, pod guzikiem bitwa, może nie, wystarczy nad guzikiem. Max Farplane. <clears throat>